Ziem, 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 ziem. Ziemaneska. A. Będziemy bić, znaczy nie, dobra, może nie bić prosiaka, ale będziemy mieć mojego prosiaczka. Ale gdzie trzyma go na korytarzu, ale przynosi mu jedzenie, papuga chili? Czemu on za papugę? Anyway, jest odcinek o zwierzakach. It's furry episode. Then? Jezu, ta muzyka zawsze mnie tak hypuje, jakby nie wiem, co się działo, a to przecież tylko bycie tandetnym pranksterem. Dobra, gdzie idziesz? Szczena jest... O dobra, on se idzie na drzemę. Elo prosiaku. Jeszcze piwnica jest zamknięta. Dobra, zgarniamy pinezki. Dobra, tu jest timer, ile on śpi. Okej, bo chyba w starej grze był, no właśnie, tylko pasek, jeśli dobrze mi się wydaje. Także to było kiedyś dużo bardziej skomplikowane. Mhm. Czy zdążymy coś zrobić? Czy on jeszcze będzie coś robić na górze? Czy nie? Może ja lepiej... Ja spierdalam. <laughs> Idziemy do kibla. Gdzie są klucze do świni? Klucze do świni są tutaj. Okej. Nismart. Dobra, może lepiej nie, może... Chociaż nie, bo trzeba wyjąć. Lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie. <laughs> Dobra, czyli to jest jeden z lepszych momentów, żeby przejść między pokojami, kiedy on tam jest i kiedy idzie świnie merdać butlą, że tak to ujmę. Myślę, że to jest najlepsze porównanie, jakiego mogę użyć, przy tym zostanę merdanie butlą. W ogóle ona ma takie <laughs> słodkie oczko, ojej. Ej, ja bym wstrzymała tę świnię w pokoju, niezależnie od tego, jak bardzo by śmierdziała. Jest przysłodka. Okej, nie mogę się chować pod łóżkiem. A jeśli dobrze pamiętam, on nie wychodzi totalnie nigdzie tutaj, więc jesteśmy bezpieczni. Ja. O tak, wezmę sobie nieistniejący klucz. Moje hobby. Dobra, to chwilę znowienia. Bierze ciacha. Będzie karmić ciachami zwykłymi, a to są chyba jakieś, tak, paczka pikantnych chipsów, więc trzeba podmienić ten kaktus. Kaktus na fotelu? Czy on będzie teraz siadać na fotelu? O, już nie, już wiem. Miałam tak, że mam i pineski, i kaktus. Raczej przecież nie mogę użyć dwóch takich samych rzeczy. Ale już wiem co. Jedno wstrząśnięcie. To jest do butli. Ale potrzebuję jeszcze sosu chyba chili stąd, żeby mu dać do szklanki. Dobra, więc teraz jeszcze nie zaczniemy. Teraz jedne co to pozbawia go dostępu do świni. Tak wiecie. Całe szczęście jest takie, że on zawsze przed tym, jak poda tej świni butlę, to ją wstrząsa. Słabo by było jakby, wiecie, <laughs> nie wstrząsnął którymś razem tej butli i po prostu z tym nitrogenem by dostała <laughs> ta biedna świnia tę butlę, nie Bogu ducha winna. Rip by było. Czy zdążymy coś wyciągnąć jeszcze z kosza?
Banan. Give me banana. Dobra, jeszcze sobie idzie zęby, zobaczy, że nie ma klucza. Czy jakoś się wkurzy, czy coś? A, <laughs> jak nakarmisz świnię? To jest, myślę, moje główne pytanie w tej sytuacji. Znaczy, formalnie można mu podać przez kratę, nie? Ale moje jest pytanie, jak to rozwiąże nasz superinteligentny sąsiad. Nasze złoto, nasze 5000 IQ Meister. Dobra, my idziemy już na górę się szykować. Albo nie, tu. Chociaż nie, bo on najpierw pójdzie do... No, spokojnie. No, nic nie zrobi. Bo jesteś tępą dzidą. Chociaż nie, nie, nie tak, bo on pójdzie tędy do tego. Dobra, dobra. Czyli uciekamy teraz tutaj i po prostu trzeba będzie tutaj nastawić właśnie... Możesz od razu, od razu, od razu, od razu, od razu. Gdzie są moje pineski? O, szkoda mi pineski, no. Nastawimy pineski i kaktus, jak się położy spać, łącznie z sosem. I w ten sposób zaczniemy, bo to jest chyba jedyna... Znaczy, w sumie mogłabym jeszcze pineski na sam koniec dać, jakby wiecie, żeby osiągnąć maksimum tego wnerwienia, ale powiedzmy, że zaczniemy tak, wiecie, delikatnie. Ale mnie to w ogóle zawsze zastanawia, że on nigdy nie ma czegoś takiego, skąd pineski w moim łóżku, skąd, nie wiem, właśnie nitrogen w butelce mojej świni, tylko jest takie, o Jezu, ale to jest wkurzające. <laughs> Like, tak to się każdemu przytrafia. O, tak, duchy w moim domu, nieproszeni goście i tak dalej. Dobra, dawaj kakataja. A potem to. Sos chyba raczej napalm. O Jesus. Jak mnie to odpieprzy, boli gęba, także pozdrawiam. Dobra. Spierdalamy, stary. Myślę, że możemy go jeszcze obudzić, żeby go wkurzyć. No. Patrzcie, o, 90 tylko parę procent się wyspał. Hashtag najgorzej. <laughs> Jestem ciekawa, czy on się teraz położy tylko na te kilka procent spać. Poważnie, jestem ciekawa, czy teraz tak mu w taki... Serio będziesz to dosypiać, ty piaro? I nie zauważysz tego kaktusa? Nie, proszę cię. Znaczy, kiedy by nigdy nic... Każdy normalny czasem ma, wiecie, kaktusa tam, gdzie ma budzik, tak wiecie, hobbystycznie i tak dalej. <gasps> Gówno, prosiak uciekinier, mądry prosiak do... Aha, bo się zesrał, to mądry. <laughs> Bez kitu, co za dobry prosiak. Magia srania. Ale dobra, wstawaj, stary, bo trzeba zaczynać przedstawienie. W ogóle, czy mamy wszystko? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, wszystko mamy. Ej, no nawet nie trafił tak naprawdę porządnie, no bez jaj. Urażona się czuję. Jako pranksterkę <laughs> czuję się urażona.
Bardziej od tego, co się faktycznie dzieje, bawią mnie te śmiechy w tle, które po prostu uważałem, że to jest po prostu top of the comedy. Normalnie jakby oglądali polskie stand-upy. A my co, a jak my siedzimy w klatce. Ty w sumie jestem ciekawa, jakby zareagował, gdyby wszedł do klatki, a tam my nie. I ojk, ojk, daddy, daddy, pociągaj mnie butlą. On takie, what the fuck. Wiesz co? Nieważne, <laughs> nie ma mnie tu. No i teraz powinien się tak poślizgnąć, wziąć butlę, powinno mu buchnąć, zejdzie, zobaczy, że świnia ten, zesra się ze złości czy coś, potem da krowie, Jezu, tak, świnia, krowa, co jeszcze? Koń może najlepiej tam na tym badlu siedzi, papuga. Papudze da to ciastko i nie wiem, ona może jeszcze spali gębę czy coś. Chyba tak w tę stronę to szło. Ono wydaje takie słodkie dźwięki, ja chcę mieć kiedyś prosiaka. Po co mi kiedyś piesek, mogę mieć prosiaka? Już jednego psa miałam, lepszego nie będę miała. No i co, i zauważysz? Nie. Gdzieś zgubiłeś klucz, myślałeś, że zgubiłeś klucz, a tak naprawdę świnia sobie go po prostu zagarnęła, nie? <laughs> Świnia stwierdziła, fuck this shit, I'm out. No i posprzątał kupo i... Ale formalnie jest tak blisko, że świnie też mogłoby buchnąć biedną. Ej, pan nie wie chyba, że robienie blackface'a jest bardzo, <laughs> bardzo źle postrzegane w obecnych czasach, więc ja to na pana miejscu bym naprawdę przemyślała przystawianie wybuchowych rzeczy tak blisko do twarzy. I łyk herbaty szatańskiego brytyjskiego złoczyńcy. Dawaj teraz ciastka. Dawaj ciastka, stary, nie mam czasu, będziemy uprawiać jogę. Bo joga jest następna. Stretching our bodies like it's how. No i dawaj, bądź dobrym ptakiem. I? <laughs> A już myślałam przez chwilę, że zrobi wielkie gówno, <laughs> naprawdę. Ale myślę, że obie opcje byłyby równie, równie zabawne. W ogóle to nie powinno być sąsiad, tylko powinno być, wiecie, sąsiad napisane, sąsiad TV. No i proszę, czy ktoś z was ma wyższy high score? Nie sądzę. O jas, moda na sport. Moda na sport. Jeszcze trochę kojarzę. W ogóle może przeczytam. <clears throat> Sąsiad postanowił zrobić coś ze swoim piwnym brzuchem. Oczywiście w swoim stylu próbuje wszystkiego naraz, od podnoszenia ciężarów przez jogę po skoki na trampolinie. Wszystko po to, by jak najszybciej stracić kilka, naście, dziesiąt zbędnych kilogramów. Tyle, że Woody jest już w pobliżu i wielkie plany sąsiada znów stoją pod znakiem zapytania. A wszystko to dlatego, że pies matki sąsiada nasrał mu na chodnik i ten mu napierdział trawą na ten czy coś. Wow, nie ma to jak fair i tak dalej. <laughs> Dobra, mamy marbelosy. Mamy ten, to wiem, że skakankę można poplątać, ale ja chcę najpierw, wiecie, zebrać jak najwięcej i już potem tak puszczyć wężykiem, żeby typowi, za przeproszeniem, pierdolną kręgosłup, nie? Gdzie idziesz? Na matę idziesz. Na dole wiem, że trzeba pobrać rzeczy. Tylko boję się, że tutaj utknę, jak on tutaj zaraz wejdzie. Wejdzie. <laughs> Polski język, trudny język. Trzeba wziąć sprężynę. <laughs> Ej, w ogóle ten plakat pierwszy raz to <laughs> widzę, co? Ej, to jest cudowne. Powieszę to sobie w domu. Naprawdę, wydrukuję sobie coś to kiedyś i se powieszę. O, kurde, pies jest. Powieszę sobie legitnie w moim własnym domu. Ten masterpiece zasługuje, żeby wisieć w ogóle w każdym domu, także jeśli jeszcze takiego nie macie, to shame on you generalnie. Kabla podejrzewam, że potrzebuję. To bo tam jest ta... Czy ten... A, czemu to nie działa tak, jak ja bym chciała, żeby to działało? Dziękuję. Dobra, czy jest coś w lodówce? Pewnie nie, bo on raczej do tego nie chodzi, no tak jak myślałam. Gdzie on idzie tu? Szybko, szybko! Myślałam, że nie będzie chodził, a jednak robi ten. Na ten biedny piesek. W ogóle ten piesek, on, nie to, że coś, ale tylko mi się teraz na starość jego gęba kojarzy tak trochę z kształtem takiego pindola. Biedny pies. Nie dość, że ma takiego właściciela, to że tego jego morda przypomina pindola, <laughs> aż tak najgorzej. Dobra, on będzie karmić rybki. Czy to jest Britney Spears? Ej, on ma tutaj grę! To podejrzewam, że masterzy dodali. Ej, on ma sąsiadów z piekła rodem, pogo! Ale dobra, potrzebuję książki o węzłach, jeśli dobrze pamiętam? Czy o czymś takim? O. To bardziej przez chwilę myślałam, że to jest taka, wiecie, pętelka samobójcza i miałam takie... Wiecie co, może jednak Woody powinniśmy wyjść, zanim to zajdzie za daleko, you know, mate? I co, on teraz pewnie, no, będzie szedł na skakankę. To na spokojnie. Sprężyna. To będzie do rybek. Jeśli mnie pamięć nie myli. No, ta. Dodaj to, kur... Szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, odrobiliśmy. Esunia. Jestem w domu. Jak będzie szedł po książkę, spróbuję się szybko prześlizgnąć. Wiecie, jakby nie możemy spocząć na gloryi i chwale. Wrotka... Czy wrotkę mogę postawić gdziekolwiek, czy... <laughs> No buziaczka ci daj, to jest jedyny buziaczek w życiu, jaki dostaniesz, także myślę, że powinieneś go uszanować. Dobra, to zawiązać i na dół, bo rowerek to w sumie jeszcze umysłowo chyba nie doszłam, co tam trzeba zrobić. Tu wiem, że jest gumka elastyczna.
Ej, ale próbował, tak? Czy możemy dać mu naprawdę piątkę za to, że typ naprawdę próbował? Ja szanuję tego człowieka, bo mógł nie próbować, a spróbował. Także bądźmy trochę miś. A gdzie to? Gdzieś tu? No to gdzie ma się wywalić na ten głupi ryj? No gdzie ma się wywalić na ten głupi ryj? Tell me where! Ain't nothing but... No! To już zawiązałam. Dobra. Może gdzieś tu? Nie wiem, mam mu może dać do picia wrotkę? I? <laughs> He's dead now. No. Dziękuję. Czy szklane kulki też mogę postawić? Nie, to by było chyba za dużo. Ale tutaj chyba nic nie mogę zrobić, mam wrażenie, z shake'iem proteinowym. To jest tak po prostu se istnieje. Może posłużyć do polu... No tak, tak. Właśnie, kurde, myślałam, że do tego, ale... A, myślałam, że zdążę, ale kurde, jeszcze powinnam się skupić na innych rzeczach, bo tak to on zdąży zrobić wszystko i może tak to ujmę opadnie. <laughs> Nim mu rozkręcę te śruby. Więc będzie pewnie jakiś ten. Że tak żartobliwie umie go... No i... Ej, gdzie poleciał? W kosmos go chyba wypindoliło. Mówiąc, commercial break, skoro już tutaj mamy taki ten, wiecie, team z tego TV show i tak dalej. Nadal herbata zła. Jak ten, żeby po prostu was nie zmuszać do czekania i patrzenia, jak on jeszcze raz powtarza tę rutynę. No, grzmotniska. Ale w sumie, czy mamy wszystko? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, wszystko. Mówię takie, kurde, może to się tak... Serio nie zauważyłeś tych kulek i nie wdepnąłeś na te czerwone? Czuję się oszukana. Na to też nie wdepnąłeś. O! Ej, wyobraź sobie, jakie to było kombo, jakby się tak wywalił i mu tak mordę poparzyło. <laughs> Ja pierdolę. Nie dojdzie ci po prostu ręce, wiecie, w kosmos wyrwało, to jeszcze do tego ci, nie wiem, włosy z nosa wytegowało, nie wyprądowało. Ale kurde, to jest lepsze pewnie niż terapia. Tak, terapia laserem, tak lepsze niż terapia elektrowstrząsami. Teraz powinieneś być hetero. <laughs> Gratulacje! <laughs> Widzicie? To wszystko wyjaśnia. To wyjaśnia, dlaczego w drugiej części jest za Olgą, bo w pierwszej części, to jest jak ktoś cały czas żart i ironia dla niekumatych, dlatego w pierwszej części nie ma nikogo, bo jest homo, potem dostaje prądem i po terapii elektrowstrząsowej jest normalny, jest hetero. Tak! Ja mówiłam, ta gra jest totalnie approved by peace. W każdym po prostu możliwym tego słowa wymiarze.
No i się rypną. Nie wiem, stary. One były tak dobrze widoczne, że naprawdę jesteś sam sobie winny, że ich nie spostrzegłeś. I ostatnie, znaczy ostatnie przed, powiedziałam commercial break. Ej, no czyli widzę, że jest normalna skakanka i czuję się oszukana. Bo skakanka wygląda, jak była zrobiona z green screena. Aż tak taniocha, nie? I potem, wiecie, można wyciąć, nie wiem, mu tam węża podstawić, czy coś, jak komuś się bardzo nudzi. A tak, teraz będzie szedł po książkę do jogi i nakarmić ryby i zrobić jogę, i odłożyć jogę i na trampolinę, a potem na rowerek, więc widzimy się later, see you later, alligator.
2 hours later.
It's rowerek time. Głupi ryj sobie. <laughs> Ej, ale się kopnął. Ej, prawie mógłby z tego jeździć na monocyklu. A jeździć na monocyklu powiem, że jest całkiem spoko. Swego czasu w gimnazjum miałam znajomą, tak mały story time, skoro tak siak dostaje pierdolca, która jeździła na monocyklu i troszeczkę mnie uczyła, troszeczkę mogłam jeździć i w sumie to jest naprawdę fajne. Gdyby nie to, że nie wychodzę z domu z wyboru, <laughs> to możemy sobie kiedyś zainwestować. To jest naprawdę fajna bajer, wielkie pranie, tak wiecie. Trzy poziomy, myślę, że na odcinek, bo to są ciężkie poziomy i mój big brain nie wytrzyma większej ilości skupienia. I nie przeczytałam, bo zapomniałam. Nie przeczytać, tylko zapomniałam, jak się czyta. <laughs> Dobra, Eluwina Woody. Dobra, już tam. Ej, jak zamknięte! Nie, nie można wyjść. Dobra, on... Nie, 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 nie. On idzie po proszek do prania. Gdzie on idzie? Nie! Kto normalny ma proszek do prania w kuchni? Ja w ogóle jestem w szoku, jak się dowiedziałam x czasu temu, że dla chyba Amerykanów bodajże, o, już nie ma tego cudownego plakatu i że dla nich to, że my mamy pralki w łazience, jest takie what the fuck, bo oni mają w kuchni. A ja miałam takie, say the fuck what? W kuchni? W kuchni pralkę, tam gdzie się żre, mam se moje brudne gacie prać. No nie dziękuję. I wiecie, i jak macie, nie wiem, takie, o kochanie, co tak pięknie pachnie. A żona się tak na was patrzy. Nie wiem, piorę obesrane gacie naszego małego dziecka. Jest takie, o, to awkward. Ale tak to sobie wyobrażam. Dobra, schowamy się pod łóżką. O, wiecie, stópkarze mają chwilę dla siebie, bo widzą stópki Woody'ego. Jezu, dobra, ile ty będziesz lazł szybciej, bo... Ej, w ogóle... Zdałam sobie teraz sprawę. Po pierwsze, nie ma już papugi i papuga wisi tutaj, to po pierwsze. Po drugie, Z całego ciała żyrafy, jakie mógłby mieć na swojej ścianie, tym bardziej głowy, gdzie to jest takie standardowe, że zazwyczaj się tak głowę bierze. On se wziął dupę i to idealnie na takiej wysokości, że mógłby bez problemu tak, takie hapał zrobić i bez problemu se coś tam wsadzić i w sumie teraz jestem zaniepokojona z zboczeństwami tego. Mówię, tym bardziej. Wiecie, to jest stary on, tak? Po tej terapii prądem już nic nie będzie dla niego takie samo. On jest zmienionym mężczyzną. O, gołąb. Siema, gołępiu. <laughs> Wow, umiesz prasować. Naród jest z ciebie dumny, już myślałam, że dzwonisz po starą, żeby ci to zrobiła. On ma 3 palce? Ej, on ma 3 palce. Bałabym się mężczyzny z trzema. Ej, a ja mam 4. <laughs> Nadrasa, mam jeden palec, więc... Bo karma dla ptaków wiem, gdzie będzie. Czy ziemi mam nie nabrać stąd? Nie. Do łóżka ci dołożę. Czy coś mogę zrobić z żelazkiem? No, jest zimne. Tu jest szufladka. Szufladka. O, przynajmniej coś tam było. Nóż do papieru? <gasps> Wiem gdzie! I know the place. No, chodź tu. <clears throat> O, tutaj. Trzeba wyciągnąć chyba syf z tego? Jezu, idzie rozstawić. On idzie rozstawić. On idzie rozstawić. Spokojnie. To szybko! Jezu, on mi się tak nagle zaczął cieszyć, ja bym go zabiła, jakby to go wynalazło, że tak to ujmę. Dobra, troszeczkę wygląda jak chipsy, te takie, wiecie, pyrciaki, co się bierze, dobra. Kabel pewnie znowu. They did the job for me. Już chyba więcej rzeczy nie wynajdę, tak mi się wydaje. Znaczy, oprócz tego, że jeszcze w piwnicy nie byłam. To tak standardowo prąd. To poproszę. I tu chyba właśnie jeszcze z pudełka coś można było wyciągnąć. No. Butelka. O, tak, do pralki. Czerwono wino. Czerwono wino i prolko. No, tak podkręcimy, żeby mu tam to wykręciło te. Tu mu jeszcze kulki postawię, co by mu za dobrze w życiu nie było. Stąd potrzebuję ziemi. Tylko nie pamiętam, że to było tak, że ja mu gdzieś tutaj zostawiałam syf i on się ten... I po co mi coś do rozpuszczania w wodzie? <gasps> Ciul! Szybko!
Blisko było, gdyby on jeszcze tej ziemi nie musiał obesranej dać. Ale jak to dobrze, że nie wyrzuca mnie z domu, co nie? Tylko jest takie, o, idź se, panie, gdzie indziej. <laughs> Dzięki, stary, miło z twojej strony. Czy ten pies mnie zaatakuje? Nie, idź spać w tym. No, nie tak to miało wyglądać, <laughs> ale wyglądało. Dobra, ja się jak na razie schowam pod łóżkiem. Bo niestety karmę mogę ruszyć tylko już na... O, uderzyłam w herbatę i mikrofon i wszystko. Uderzyć mogę... Uderzyć, Jezu, położyć na ubraniach, które już są, także zróbmy to tak. Mi się wydaje, że ziemię się gdzieś tutaj rozsypywało i... Nie, nie ruszaj się. Pies się ruszy. No, gdzieś to mi się wydaje, że się właśnie ziemię rozrzucało i on wtedy brał odkurzacz i odkurzacz robił babach. No. Aha, bo to musi być na dywanie. Ziemia nie może być na podłodze, tylko musi być na dywanie. Czy wsadzimy to tutaj? To gdzie ja ci mam wsadzić to do wody? O, tak jakby morderstwo było popełnione w tej lodówce. Lodówce. Co mu mogę dać? Czy wkurzy go, jak mu to dam do rybek? Do czego jemu to... Czy jestem jakaś mentalnie upośledzona i nie wiem, gdzie to dać? Czy to może też mogę dać tutaj i on się ma na tym poślizgnąć, bo to się zrobi takie pieniądze czy coś? No bo nie, wtedy co im przychodzi, no to do żelazka, żeby dać, co nie? No bo w żelazku jest woda do psiukania. Aj. Ej, nie no, ty jesteś taki wkurzony, bo ubrania ci zaatakowały, no bez przesady. Zdarza się to cały czas w nawiedzonych miejscach, że takie przedmioty ubrania latają, także nie przesadzać. W sumie, patrząc na rzeczy, które on przychodzi, to jest dużo gorsze od nawiedzenia, ale bez kitu, gdzie dać to mydło? Płatki, no rozpuszczają się w wodzie. Z mokra podłoga? Z żreć? Nie, to się nazywa ptasie gówno, a nie żreć. Bez kitu, bo nie bardzo wiem, co z tym zrobić i jest mi przykro, bo czuję się głupia. O, pff. Ale pierdyknęło, stara. Chociaż nie, Jezu, co ja robię? Nie schodź tam, nie schodź tam. W sumie jak to... On pójdzie rozstawić żelazko i pójdzie ten... Jak ja mam to tak między tym szybko zrobić, jak ja tutaj będę i nie mogę tam zejść do psa, bo inaczej... I feel really dumb. Right now.
Nie ma mnie. A może jednak trzeba było do rybek, ale nie mogłam dać do rybek, no. Nie wiem. I don't know when... No, wygląda, jakbyś się zesrał w te majty, nie? <laughs> Ale zostaw tam, zostaw. Może wyglądać gorzej. Albo wiecie co? Niech całe sobie zjara, wtedy będą całe brązowo-czarne i nie będzie widać, jak się zesra. Smart. Smart move. Szybko. Nie, kurde, czyli trzeba coś definitywnie zrobić przy rybkach, bo inaczej się nie zdąży. Ale no wydawało mi się, że chciałam łączyć wiórki z rybkami. <gasps> Może nie powinnam łączyć z rybkami, a z tym. <gasps> Oh my god, I think I know. Zobaczymy, czy zdążę się przyjść. Czemu takie było? Nie rozumiem, co się przed chwilą stało, ale dobra, dobra, może faktycznie. Poczekam, aż on przejdzie sobie. Bo w ogóle, po kiego grzyba on trzyma rzeczy do prania w kuchni, skoro ma tak ogromną piwnicę i tyle miejsca? Czy nie łatwiej było mu to tam postawić? Jakby rozumiem, że to ma jakieś, jakby wiecie, ma sens jakby z gameplay standpoint, ale no bez kitu trzeba było tutaj, ja nie mogę. A żebym się udławiła swoim 2000 IQ, naprawdę. No to znowu czekamy, bo to oczywiście praktycznie ostatnia rzecz w jego rutynie teraz, którą zrobi, także cheers for you, lads.
3 days later.
Ten gołąb ma coś nie tak ze skrzydłami, chyba myśli, że z kolibrem. <laughs> Ale nie jest do tego przekonany. O, dobra, dawaj. Walisz w ryby. Bąbel. O, jak rybką chciałam w bąbelku, ale to jest słodkie. Na co ty się wkurzasz? To było urocze, ona teraz jest wolna. Bądź wolna, moja rybko. Z tego terana, o. No yellow. Ktoś ma high score high score wyższy. Ktoś ma wyższy score? Nie sądzę. Ale dobra, czyli w takim razie na następnym odcinku będziemy kończyć. Tak jak wcześniej wspominałam, te wszystkie jakby pierwszy sezon. I jeśli będziecie chcieli sezon drugi, to pogadamy o tym następnym razem. Ale na chwilę obecną to jest tyle. Ja wam dziękuję za lajkiem, też za wsparcie, znacie ten deal. Dziękuję Twitchowym wspierającym Miss Vanilli, Szymonowi, Stellar Foxowi, Moru, Seb, Alex, Eve i Wiertarci, a także YouTube'owym wspierającym Born for Burning i Paulince.
Tak, jestem Formułą 1 do ziemniaczenia. Nie spodziewaliście się tego, co? Ha! Nie, ale dobra, teraz muszę powiedzieć jeszcze raz, bo ja tak bardzo nie lubię kończyć, nie mówiąc do ziemniaczenia, w sensie jak coś dodaję, bo to jest taki dyskomfort, także do ziemniaczenia. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>